A ty zostawiłeś lajka?
Um, nie.
To wbij i zostaw lajka.
Peggy sixteen.
Wyleczmy się troszeczkę. Dobra, widzę mniszki. Jednak trochę upierdliwe jest, jak tego nie ma. Hmm. O, słyszę ten. Kurde, goni mnie znowu pająk jakiś przebrzydły. Wypierniczej. Ty gnoju. O nie. Dobra. Elegancko headshotcik. No gdzie ten mniszek spadł? Chyba nie w tą stronę, w tamtą. O, widzę go, dobra. Gdzieś tu wykrywam kulkę. Nie wiem, czy ty tu eksplorowałeś, gdzie ja jestem, bo tu widzę, że jest sieć jak, jak normalnie u tego.
Wszystko raczej się zrespiło od nowa.
Aha.
O, znalazłem ten. O. Wiesz co, to jest ciekawe miejsce i znalazłem tutaj mleczaka.
O, dobra.
Nothing like a little science, as I always say.
Więc ja po tego mleczaka pójdę. Zobacz, gdzie jestem. To ten dziwny wiatrak, o którym wspominałem i się dostałem tutaj.
O, dobrze, dobrze.
No.
To idealnie.
Ten taki całkowicie na zewnątrz. I wiesz co, to jest takie laboratorium zawieszone na takich... E, zapomniałem, jak to się nazywa. E, czemu zapomniałem, jak to się nazywa? E, czym zawsze można wszystko naprawić? Trytytką, no.
O, trytytka. Właśnie.
Tak, na trytytki jest to laboratorium zawieszone.
No to kurna to...
Niezniszczalne, dlatego dalej stoi.
No, dlatego po tych...
W nienaruszonym stanie w dodatku.
Dlatego po tych kilku tysiącach lat nadal możesz tam chodzić.
E, w jakich kilku tysiącach?
Miliona.
E, dobra, wiesz co, na razie nie będę ci spoilował nic.
Okej. Dobra. Tu się zajmowałem mordowaniem wszelkich pająków. Prowok...
Ja właśnie się też tym zajmuję. Bo niestety, ale spadłem.
Kurde, leciutko. Leciutko za nisko. Dobra.
Okidoki. A ty nie możesz zrobić takiego reseta, że wszystko co opuszczone to z- zostaje zniszczone?
Nie, nie mogę.
Nie możesz? Naprawdę? Nie ma komend?
Nie mogę, naprawdę.
Nie ma komend żadnych?
Nie ma. Nie ma.
To do dupy trochę robili.
E, powiem tak, mam opcję naprawy gry, czekaj, pójdę w bezpieczniejsze miejsce i ci powiem, co tu jest. I to mam tak, odzyskaj plecaki i anuluj pobliskie schematy. I pobliskie to są naprawdę bardzo blisko ciebie. Jak jakiś ci się przypadkowo pod ziemią e, zrespi.
Mhm. Mhm.
I to są jedyne opcje, które mam.
A dałbyś, a dałbyś radę jakieś moderowskie te yy, coś ala cheaty zamontować?
No, od admina. No. A żeby usunąć itemy z świata? Nie.
No, czemu?
No bo nie ma takich, kto by takie robił.
Nie, nie no na pewno, przecież kurna jak, jak ludzie grają, o ząb. Jak ludzie grają po ileś tam czasu, no to na pewno mają już problem z optymalizacją.
Ale te przedmioty nie są cały czas wyrenderowane.
Mhm. Takie buty, czyli...
One znikają z twojego zasięgu, to ich nie ma po prostu. One zostają zapisane w pliku, dlatego czasami niektórzy mają plik gry po kilka gigabajtów.
A. Mhm, takie buty.
No to bardziej na takiej zasadzie jest ten problem. I później jak wchodzisz z powrotem do jakiegoś miejsca, gdzie mnóstwo itemów upuściłeś, to masz później ogromnego laga.
Ha.
Dobra. Badania Matki Roju, mamy to.
Tak, to to?
Tak, mamy to. Znalazłem. Wiedziałem, żeby tu przyjść.
Dobra, czekaj, yy, zobaczmy co tu będzie. Do tego. Kanapka.
No ja, ja już wiem, co tu będzie do tego. Tak czy tak w piecu trzeba zrobić.
Biedronka, wszystko. I głazosy, wszystko mamy.
Wiem, ale tak czy tak w piecu trzeba zrobić.
No, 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 dobra, to yy, przekręcamy się.
Możesz tam poczekać. Możesz tam poczekać. Ja po prostu zrobię kanapkę i już.
A, no dobra.
Tak właściwie to mogę zrobić kilka kanapek. Zrobimy cztery, od razu z nią trochę powalczymy.
<laughs> Dobra, a możemy ją przyzwać kilka razy?
A raczej tak. Wiesz, mogę zrobić cztery kanapki naraz, więc raczej no.
A co z niej... A co takiego ciekawego z niej wypada?
A z niej jest kolejny armor. I nie wiem właśnie, który armor, ale na pewno z jednego z tych dwóch pająków jest armor dla ciebie, czyli dla łucznika. Albo właśnie z Matki Roju, albo z ten, albo z Wdowy. Tylko właśnie nie pamiętam z której z nich, dlatego jeszcze tego swojego nowego nie upgrade'uj, bo może z Matki Roju jednak to ma być.
Mhm. Dobra, przekonałeś mnie. To ja tu potworzę...
Dobra, wiesz co, ja idę na chwilę na Z W.
Dobra, to ja stworzę tam leżaczek dla nas, żebyśmy się jakby co rozpili tu. Siup, siup, siup. Czekajcie, gdzie my tu znajdziemy jakiś... Jakąś koniczynę. Czy my mamy w ogóle jakąś koniczynę? Powinien się nauczyć i zbierać te koniczyny. Trochę. Jak je widzę. Hm. Gówno zaczęło się przydawać.
Gdzie to ścierwo znajdę? Hm. A to jest pytanie.
Those aphids look like they have things to do and people to see.
Tu mamy glinę, dobra. Ale nadal koniczyny tu nie ma. Tam na dole pewnie będzie koniczynka. Ewentualnie przeniesiemy z, z dołu to nasze łóżko i to by nie było głupie. Chyba tak zrobimy. Dobra. Męczyłem się. Ła.
I have limits. Or I guess I thought I did.
Dobra, zjedzmy sobie. I więcej jedzenia nie posiadam. Chociaż, kurczę, dałem ten jeden punkt w mniejsze zużycie, kurczę, jedzenia, to i tak, kurczę, co chwilę głodny jestem. To jest dla mnie martwiące. Gdzie jest, kurczę, ten podeścik nas? Nasz. Tu niby powinien być. Widzę piórko. I tam mikserek. Może byśmy ten mikserek później zrobili. Dobra. Okidoki. Drugiego poziomu. Hyc, hyc, hyc. Dobra, jedno piórko. Polujmy sobie jedzenie. W tym, w tym momencie, co niebieski poszedł do kibla. Jeszcze gdzieś tu jest, ale chyba zbugował. No nic. Nie chcesz, to nie. Hmm. Zbugował się, dobra. Okej. O, kurde. Ty gnoju, ty. Ale dobra, patrzcie, prawie nic tam nie zadaje teraz. Dobra, pięknie. Teraz to jest easy. Jak gdybyśmy jeszcze bez niebieskiego grali, to by było jeszcze bardziej easy, bo on ma o dwa razy więcej życia niż normalnie. Hmm. Jeszcze jedna muszyca by się przydała. Żeby ją usmażyć sobie, ale kurczę, chyba nie, nie znajdziemy jej. No nic.
That's not so bad.
Dobra, napijmy się. Nabierzmy z powrotem wodę. Dobra. I hyc, idziemy smażyć te dwie. Dwie powinny nam... O, mamy trzy jednak. Wcześniej musiałem zabić. Jak one się zrobią, dzięki czemu będziemy mieli normalne jedzenie. O, nie...
Wróciłem.
Dobra. Dostałem powiadomienie, że zrobiona, została zrobiona kanapka.
Tak, właśnie ją odebrałem.
Dobra.
No, co ci mogę powiedzieć? Robię nam jedzenie, a poza tym przyniosę tam łóżko z dołu.
Właśnie. A propos łóżka.
No.
Nie jestem pewien, czy będziemy mogli się nawzajem odradzać, czy, czy będziemy mogli się odradzać na zewnątrz pokoju matki i wracać tak do niej.
No raczej nie, dlatego przeniosę łóżko na dole tam, wiesz, pod, pod drzewo.
Okej. Tak sobie myślę, że chyba wyłączę P V P i będę cię co chwilę zabijał i wskrzeszał.
No. Czemu?
Żeby mieć ten status, wiesz, tę mutację na szybkie podnoszenie, żebym mógł cię podnieść jeszcze w środku bardzo szybko. Żebyśmy, wiesz, nie, bo, nie potrzebowali właśnie łóżka na zewnątrz.
Hmm.
Żebyś, wiesz, był do końca bitwy faktycznie, nie?
No dobra. To ja sobie tutaj ustawiłem punkt odrodzenia pod drzewem, centralnie pod wejściem.
Ale punkt odrodzenia i tak nie ma szans, e, ten różnicy, bo potrzebuje po prostu, wiesz, cię odradzać, nie?
Mhm.
Sam nie masz się odradzać. <laughs>
No dobra, ale jakby co, wiesz, jakby nie było czasu.
Chodź do mnie.
Dobra, bij mnie.
E, zdejmij zbroję na chwilę.
A, żeby jej nie zniszczyć, dobra.
E, no też.
Tak jakby już za bardzo nie mam...
Dobra, i poczekaj.
Nie mam miejsca, to wyrzucę. Dobra, już.
Ogień bratobójczy, włącz. Akceptuj. Dobra.
<laughs> Ja ci nic nie zadaję.
Come on, Willow, I need you.
<laughs> Wiem.
Dobra, zobaczmy, czy nam się uda. Ile razy musisz mnie podnieść?
I was sure that was the end. Come on, Willow, I need you.
Zapewne dużo.
Okej.
Pierwsza, pierwszy poziom się odblokował chyba po czterech, pięciu odrodzeniach.
Thanks for saving me.
Po co mnie bijesz nawzajem?
Come on, Willow, I need you.
No bo wiesz, musi być yy, wojna, a nie.
Well, that was a near-death experience. Come on, Willow, I need you.
Co się wiesz, i tak ja się od ciebie leczę, nie? O, niezawodny przyjaciel dwa na trzy,
No wiem, wiem.
I was sure that was the end.
więc jeszcze tylko jedno. E, w sensie jeden poziom.
Oh, it's not good. Come on, Willow, Please help.
I już.
I need you.
Możesz to włączyć, żeby szybciej mnie podnosić.
Well, that was a near-death experience.
E, właśnie, poczekaj, daj mi chwilę. <laughs> Dobry pomysł. Dobra, teraz gdzie to było? Czy możesz mnie nie atakować?
Ja sprawdzam twoją wytrzymałość. Czekaj, kurde, bo tutaj są te...
Niezawodny przyjaciel.
O Jezu, hitowałeś mnie.
Come on, Willow, I need you.
No.
Thanks for saving me.
Plus jeszcze się leczę od ciebie, nie?
A, bo ja mam tego.
I need some assistance.
Yy, bo ja, ja mam low H P teraz.
Well, that was a near-death experience. Come on, Willow, I need you.
No.
I was sure That was the end.
Dobra.
Come on, Willow, I need you.
Thanks for saving me.
O wiele szybciej.
Ale jest różnica prędkości mocna, no.
Come on, Willow, I need you.
I was sure that was the end.
To praktycznie od...
Ale widzę, że masz ten, odporność przez pierwsze kilka sekund po podnoszeniu.
Come on, Willow, I need you.
Well, that was a near-death experience.
No.
Come on, Willow, I need you.
Leciutkiego godmoda mam, ale...
No.
Thanks for saving me.
A ja się mogę bić.
Come on, Willow, I need
I need a hand!
Tak, tylko czemu od razu z
you.
I was sure that was the end.
trucizną?
<laughs>
Come on, Willow, I need you.
Serio zatrułem cię?
Thanks for saving me.
Tak, serio.
O nie.
Come on, Willow, I need you.
Kurna, ile jeszcze?
Well, that was a near-death experience.
Nie wiem.
Come on, Willow, I need you.
I was sure that was the end.
Na pewno to tak działa? Czy, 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 czy to przypadek?
Tak, na pewno.
Come on, Willow, I need you.
Już, już dostałem jeden poziom, więc jeszcze tylko ostatni poziom.
Well, that was a near-death experience.
Come on, Willow, I need you.
Kurna, to ile razy byś musiał mnie podnieść w normalnej grze, żeby to odblokować?
Thanks for saving me.
<laughs>
Come on, Willow, I need
O!
Wiesz, już się zdarzało.
you.
Chyba już.
O, dobra, jest.
No bo aż, aż tak szybko.
Tak. Już o wiele szybciej poszło, nie?
No, no, no.
A, dobra, poczekaj, daj mi chwilę.
Putting on some more armor.
Dobra.
Podejrzewam, że podnoszenie mnie będzie i tak raczej, no, niepotrzebne, ale...
To czekaj, to ja sobie ten, ten status dam.
I can still help. Just give me a hand.
Zamiast pogromcy mrówek, jak to się nazywa ten status?
Mhm. Niezawodny przyjaciel to taki duszek.
Duszek mówisz, dobra.
I've got you, Hoops.
Kurna, jak długo.
Put me in, coach.
No, za chwilę będzie prawie <laughs> natychmiastowo.
I've got you, Hoops.
Widziałeś, jak tam u mnie szło.
No, no, no.
Hoops, back in the game.
Kurna, ale czytujemy.
I've got you, Hoops.
Nie, no to nie jest czytowanie, to jest grindowanie.
I'm not finished yet.
I've got you, Hoops.
Gdybym jeszcze dostał jakiś, wiesz, za zabijanie cię.
Back in the game.
Osiągnięcie. Zamiast niezawodny przyjaciel, najgorszy przyjaciel.
I've got you, Hoops.
Put me in, coach.
To co, większe obrażenia na ten, na przyjacieli?
I've got you, Hoops.
Tak.
I'm not finished yet.
Friendly fire, dodatkowe obrażenia.
I've got you, Hoops.
<laughs> Oj, coś czuję, że w niektórych, dla niektórych osób to by
Put me in, coach.
I've got you, Hoops.
było fajne.
<laughs> No, pewnie tak.
Niektórym osobom taki, taka mutacja by, no, zdecydowanie
I'm not finished yet.
I've got you, Hoops.
była używana.
A no, no, no.
Hoops, back in the game.
I've got you, Hoops.
Widać, że ty mnie więcej razy podnosiłeś, bo... O, dobra.
I'm not finished yet.
Drugi poziom.
No.
Help me out!
I've got you, Hoops.
Hoops, back in the game.
I've got you, Hoops.
Chłop zwraca do walki.
Put me in, coach.
Tak, wraca i z powrotem wraca do grobu.
I've got you, Hoops.
No.
I tak w kółko.
I'm not finished yet.
Jak chcecie zobaczyć, jak dwie dziewczynki biją się razem w ogrodzie,
I've got you, Hoops.
Hoops, back in the game.
zapraszam. <laughs>
O nie, D tre tonator.
I've got you, Hoops.
No
Ta
Let me in,
co?
monetyzacja, zbanowany kanał.
coach.
No ale przecież to nie jest...
I've got you, Hoops.
Ja mówię dosłownie, a nie w
I'm not finished
Musisz
przenośni.
yet.
dodać w grze.
I've got you, Hoops.
Na końcu tego typu
A, no to w
Let me
zdań
grze.
in, coach.
musisz dodać w grze.
I've got you, Hoops.
A przecież nawet co, dwie dziewczynki nie mogą się bić?
Hoops back in the game.
A chłopacy już mogą?
E,
I've got you, Hoops.
nie mogą, jeśli to nagrywasz.
Let me in, coach.
Rasiści.
Come on, you need me.
I've got you, Hoops.
Hoops back in the game.
Dobra.
I've got you, Hoops.
Bijemy się, bijemy w grze, bijemy się w grze.
I'm not finished yet.
I've got you, Hoops.
Nie robimy nikomu krzywdy.
Let me in, coach.
Tak. Żadne dziewczynki nie były skrzywdzone w trakcie nagrywania tego
I've got you, Hoops.
Hoops back in the game.
materiału.
Żaden owad nie został zabity naprawdę.
I've got you, Hoops.
Tak.
I'm not finished yet.
One po prostu poszły spać.
I've got you, Hoops.
O, już.
Dokładnie. Już masz?
Tak.
Dobrze. Teraz muszę się wyleczyć, wziąć armor.
Armoring up.
<laughs>
Dobra, to ja tak samo.
I know I'm a picky eater, but still.